Our love is alive, so we begin. Foolishly laying our hearts on the table, stumbling in. Our love is a flame, burning within. Now and then, firelight will catch us stumbling in. Wherever you go, whatever you do, you know these reckless thoughts of mine are following you.
I've fallen for you, whatever you do. 'Cause baby, you show me so many things that I never knew.
Whatever it takes, baby, I'll do it for you. Our love is alive, so we begin. Foolishly laying our hearts on the table, stumbling in. Our love is a flame, burning within. Now and then, firelight will catch us stumbling in. You were so young, oh, and I was so free.
I may have been young, but baby, that's not what I wanted to be.
Well, you were the one.
Oh, why was it me?
'Cause baby, you showed me so many things that I'd never see. Whatever you need, baby, you got it from me.
Podsumowując, inwestycja w M L M może być interesującą możliwością zarobkową, ale wymaga poświęcenia i zrozumienia jej specyfiki. Jeśli jesteś gotowy na wyzwanie i masz umiejętności potrzebne do jej rozwoju, warto zastanowić się nad tą formą inwestycji. Pamiętaj jednak, że sukces zależy tylko od ciebie i twojego zaangażowania.
Po obejrzeniu tego filmu chciałbym gorąco zaprosić do zapoznania się z jedną z firm, z którą współpracujemy. Serdecznie polecamy ich produkty i usługi. Aby dowiedzieć się więcej, zapraszamy do kliknięcia linku w opisie filmu. Dziękujemy za uwagę i zaufanie. Dziękuję, że poświęciłeś swój czas na obejrzenie tego filmu. Mam nadzieję, że cieszyłeś się nim tak samo, jak ja podczas jego tworzenia. Jeśli chcesz zobaczyć więcej podobnych treści, zachęcam do subskrybowania mojego kanału. Tworzę regularnie nowe filmy i będzie mi niezmiernie miło mieć Cię wśród moich subskrybentów. Dodatkowo, jeśli film Ci się spodobał, proszę o zostawienie łapki w górę. To dla mnie ważne wsparcie i motywacja do dalszej pracy. Jeszcze raz dziękuję i mam nadzieję, że zobaczymy się w kolejnych filmach.